Jakie zajebiste są tutaj cebulki. Sprawa to jest prosta, sprawa to jest nika, bo za młodych zdrowie pierdolnik nie pika. Również witam ciocię, ja się dobrze czuję. Coś cioci kapustka kurwa nie smakuje. Mam panią młodą, oj posłucha tego, wypiła dziś zdrowie to pana młodego. Patrzę na kolegę, nie wiem co się dzieje, ty się spodierana, on kurwa się śmieje. Nie bójcie się państwo, nikt się mnie nie boi, bo ponoć kolega kurwa sam się goi. Nie ma tu co gadać, nie ma tu co gdybać, my goście idziemy, co my wam ukrywać. Goście, posłuchajcie, ja jestem uparty, proszę się nie gniewać, bo to będą żarty. Śliczna jest kelnerka, niech się tu nie złości. Widzę z tego pstrąga, pozostały kości. Wesoło! Bawieni wesoło, nisko się kłaniamy i wójta chrzestnego z małżonką witamy. Witam ciebie, wujek, przyszło mi do głowy, bo to ponoć kowal, kowal zawodowy. Również witam ciocię, ja się dobrze czuję. Coś cioci kapustka kurwa nie smakuje. Patrzę ja na ciocię, takie będą skręty. Patrzcie, jest makijaż tutaj permanentny.
Witam ciebie, ciociu, taka będzie miła, bo to jest góralka, z Nowego Targu przybyła. Piękne ty masz tu brwi, taka będzie chwila, również do nas ciocia to z Nysy przybyła. Witam ciebie, ciociu, ja się dobrze czuję. Pokaż szalonemu, jak likier smakuje. Najlepszego, dzień dobry, witamy. Ciebie wujek pod stół by się schował, ponoć ty w płomieniu to ponoć pracował. Nie przejmuj się, Józef, że twa głowa siwa, bo przy siwej głowie twardy korzeń bywa. Patrzyłem na Basię, tak się roześmiała, to znaczy u wujka pewno korzeń działa. Patrzę się, Basiu, szalonemu w oczy, bo dzisiaj nad ranem to cię chłop zaskoczy. I ładnie dla państwa tutaj się kłaniamy, również na weselu serdecznie witamy. Witam cię serdecznie, ciągnie do ołtarza. Witam ja serdecznie górnika Grzegorza. Andrzeja na panią jest zadowolona, ponoć do górnika, ponoć narzeczona. Tak czy nie? Nie?
Śliczna jest ta pani, pod stół by się schował, do pierwszego tańca byś zadedykował. Dzień dobry! Mojego śpiewania takie są stosunki, na co ci z Durexa napompowane gumki. Witam ja starostów i nie zmienię zdania. Tyś jest tutaj sprawcą tego zamieszania. I również dla was krakowiaka gramy, na weselu brata serdecznie witamy. Na pana ja patrzę, jaki on jest boski, jest wyluzowany tak jak Pudzianowski. Witam cię serdecznie, ja się dobrze czuję, bo pan w komputerach, oj, ponoć majstruje. Nie wiem, co się dzieje, lubię takie kąty. Kurwa, żona siedzi, czy lubisz trójkąty? Nieładnie, kolego, mi tu to zrobiłeś. Czemu mechanika w środek wpierdoliłeś? Również dla państwa nisko się kłaniamy. Wszystkich na weselu serdecznie witamy. Odchodzę, ja od was odchodzę pomału. Pamiętaj, mechanik to nie lubi smaru. Za wszystko dziękuję. Ja się Dobrze czuję, jedzenie jest świeże, w sanepidzie pracuję. Wesele jest piękne, taka ma rozpusta. Oj, pani z sanepidu pomaluje usta. Serdecznie witam, wszystkiego dobrego dla pani śpiewamy, również na weselu serdecznie witam. Szwagier jest swobodny, przyszło mi do głowy, bo był on zawodowy. Ładna twoja żonka, ja ci gratuluję, ponoć na Husqvarnej ponoć pan pracuje. Takie będą rzeczy, ładne będą beczki, ponoć siostra klei to ładne bułeczki. Jeździłeś tirami, pełno było stówek. Powiedz, ileś chłopie zaliczył tirówek. Patrzcie, że się patrzcie, ja byłem na bali. Takie zachowanie szwagra to się chwali. Sprawa to jest prosta, sprawa to jest znika, bo za młodych zdrowie pierdolnik nie sika. Tam panią młodą, oj posłucha tego, wypiła ci zdrowie to pana młodego. Takie będą rzeczy, ja lubię poduszki, jakie zajebiste są tutaj ciebuszki.
Patrzę na kolegę, nie wiem co się dzieje. Ty się spodierana, on kurwa się śmieje. Witam was serdecznie, posłuchajcie tego. Dla was tutaj wszystkich, wszystkiego dobrego. Witam ja świadkową, głos niech się powiela. Jebmy sobie fotkę, będzie na Tinder. Witam śliczną siostrę, takie są stosunki. Na co ci w torebce te durek gumki? Ładnie to siostrzyczko tu się zachowałaś, pewnie na Bibera się przygotowała. Witam was serdecznie, głos niech się powiela. Ja witam starostów, starostów wesela. Patrzę ja na pana, takie będą sprawy. Witam ja serdecznie, górnik zawodowy. Śliczny jest wasz dzidziuś, ładnie tobie wróży. Widzę, że rodzinie oj 500 plus służy. Kapelę poproszę, by ładnie zagrała, bo to siostra młoda, to pani Natala. Witam ciebie, Krzysiu, głos niech się powiela. Daj mi proszę adres twojego fryzjera. Nie bójcie się państwo, nikt się mnie nie boi, bo ponoć kolega kurwa sam się goi. On mi Powiada, przejedź mi na czole, ponoć również kurwa sam goli się na dole. Witam ja stolarza, pod stół by się schował. Oj kurwa, aj łocza stolarz przy kontroli. Takie będą rzeczy, takie będą sprawy. My życzymy Państwu udanej zabawy. Miły prośmy Boże, na co ją wyszedł, mojej kochanej na wesele przyszedł, mojej kochanej na wesele przyszedł. Ej, wesele! Ona na mnie patrzy i tak zaśpiewała, bo w swoim kochanku tak się zakochała, bo w swoim kochanku tak się zakochała.